O tej porze roku szczególnie potrzebujemy ciepła i otulenia. Gorąca herbata, ciepły sweter i ukochana biżuteria. Które wzory i motywy najlepiej prezentować się będą tej jesieni? Zobaczcie!
Najgorętszy trend sezonu jesień-zima 2022 to biżuteria XXL. Duża, widoczna, czyli tak jak lubię najbardziej. Mamy tutaj taki jesienny look w kolorach beżów i brązów, bardzo stonowany, nie rzucający się w oczy. Kasia ma na sobie piękne, wielkie kolczyki XXL. Taki geometryczny kształt, można powiedzieć, połączenie kwadratu i koła. Dodają tej stylizacji takiego sexy vibe'u troszeczkę. Do tego dwa naszyjniki. Jeden kaskadowy, złożony z dwóch takich małych łańcuszków, z takimi pięknymi złotymi kuleczkami. I do tego mocny akcent kolorystyczny, żeby trochę tę stylizację ożywić. Postawiłam na naszyjnik z takim tutaj zielonym akcentem. Pierścionki. Dużo i na bogato. Jeden wielki, z czarnym okiem, w kolorze srebrnym i do tego na drugiej ręce złote sygnety. W ogóle to jest jakaś bzdura, słuchajcie, że nie wolno łączyć srebra ze złotem. Nie wiem, kto to wymyślił, ale ja ten mit teraz obalam. Możecie łączyć i miksować dowolnie jak chcecie złotą biżuterię ze srebrną. Bransoletki. Ja uwielbiam te bransoletki, takie sztywne, złote. To jest jedna bransoletka złożona z dwóch. Jedna mała, cienka, do tego jedna trochę grubsza. No i najlepsze w tej bransoletce jest to, że ona wydaje wspaniały dźwięk. Kasia, pokaż, jak dzwoni. O, i właśnie. Ja też dlatego noszę tak dużo biżuterii, tak dużo bransoletek, bo ja ten dźwięk uwielbiam. On mnie jakoś tak niezwykle świetnie nastraja. Kolejna stylizacja jesienna, bardziej casualowa, mniej elegancka. Mamy Kasię w grubym, wełnianym swetrze. Ja w ogóle uwielbiam te wszystkie sploty, wełny, kaszmiry jesienią. No a one idealnie sprawdzają się właśnie z biżuterią XXL. Mamy piękne, błyszczące, długie kolczyki, które świetnie wydłużają tutaj szyję. Oprócz pięknych kolczyków mamy też świetne naszyjniki. Połączyłam dwa. Jeden złożony z dwóch łańcuszków. Do tego postawiłam na długi łańcuch zakończony sercem. Jak jest taki gęsty, gruby splot swetra, to fajnie wyglądają wszystkie naszyjniki zakończone jednym wyrazistym akcentem, tak jak tutaj. Do tego bransoletki, złote łańcuchy na prawej i na lewej ręce, tak jak u mnie. Kasia ma trochę inne, o takich szerszych ogniwach, ja mam trochę z mniejszymi. Taki trochę komplecik, ale słuchajcie, tak się teraz nosi. Jedna i druga ręka taka sama. Pierścionki, czyli jest dużo złota, dużo błysku. Od razu te tkaniny jesienne, takie grube, wełniane, dostają takiego eleganckiego sznytu.
Mam nadzieję, że udało mi się dzisiaj Was przekonać do biżuterii XXL i że pokochacie ją tak samo jak ja.
Które wzory skradły Wasze serca tej jesieni? Jeśli te zaproponowane przez Karolinę, znajdziecie je w linku w opisie pod filmem na apart.pl i oczywiście w naszych salonach. Nie zapomnijcie o subskrypcji i do zobaczenia już wkrótce.